Hej, jestem Alex. Czy ty wiesz, że możesz stać się częścią nas? Na takie lajki czekam z niecierpliwością. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał na YouTubie. Zacznij obserwować Sokół Aleksandrów na Twitterze. Mecze na żywo, wywiady i analizy. A, i pamiętaj, odwiedź nas na t s sokol kropka p l. No, dzięki! Sokół Aleksandrów wita w rodzinie.
Kierownika Pelikana Łowicz. I teraz będzie doskonała okazja. Ależ to wybronił Jakub Kowalski.
Teraz
Będzie okazja na to, ale bardzo dobrze broni tutaj Jakub Kowalski. Ogłoziński jeszcze do Sabiły.
nie wiem.
Sabiło uderzył, ale bardzo dobrze broni teraz w tej sytuacji Jakub Kowalski.
No
Ogłoziński. Ogłoziński próbuje tutaj zmylić Lisa. Ogłoziński! Mocny strzał, ale świetna interwencja Jakuba Kowalskiego. Sabiło ruszył, Sabiło uderza, ależ to jest dynamiczny zawodnik.
błąd.
Bartosińskiego, ale broni Huberta Polita i też tak się stało, ale broni Hubert Polit. Jeszcze zagranie i muszą uważać tutaj piłkarze Sokoła. Dość szczęśliwie ta akcja. Będzie okazja, aby uderzyć na bramkę, ależ teraz popisał się interwencją Hubert Polit.
Muszą świetnie.
Uważać tutaj piłkarze Sokoła Aleksandrów, ależ to była okazja i mamy bramkę dla Świtu Nowy Dwór Mazowiecki.
I zagranie
Zagranie w pole karne, no tutaj Kasperkiewicz był bliski, ależ świetną interwencją popisał się dwukrotnie Jakub Kowalski, ależ tutaj jeszcze przy piłce piłkarze z Kutna. Będzie okazja.
Kacela.
Kacela i Patora uderzał.
Adam Patora.
Ależ zagranie na drugą stronę. Bardzo mocny strzał. Będzie karne.
Nie w pole
Już szuka tutaj uderzenia i będzie szansa na gola numer dwa, ależ dużo Patryk Gądek w pole karne.
Aleksandrów
Tutaj wychodzi bramkarz Sokoła Aleksandrów Hubert Polit.
ponowna
Świetna akcja Znicza. W pobliżu pola karnego zrobiło się bardzo groźnie.
która
Muszą blokować tutaj piłkarze Sokoła Aleksandrów. Groźna sytuacja, ależ to był strzał!
i
Piłka odbiła się od poprzeczki, jeszcze Hubert Polit.
historia obu klubów.
Teraz wycofanie, jest szansa na to, ale tutaj obronił świetnie bramkarz Sokoła i będzie szansa. Dogodna sytuacja, ale tutaj broni bramkarz Sokoła, ale Poręba, Poręba, ale broni to świetnie Hubert Polit.
Aleksandrów bardzo
Wycofuje piłkę i będzie szansa na to, aby doprowadzić do remisu, ale bardzo dobra interwencja Huberta Polita.
Zagranie na prawą stronę, będzie okazja na to, aby zdobyć bramkę. Ale teraz Dziuba, Kacper Dziuba, będzie okazja, Dziuba, ależ to nie wykorzystał Kacper Dziuba.
Teraz coś
Przybycień z daleka, ta piłka odbiła się, jeszcze będzie okazja dla Sokoła Aleksandrów, kolejna. Jeszcze okazja i piłka odbiła się od poprzeczki, ależ Zagórski, Zagórski w pole karne. Dośrodkowanie w pole karne, no tutaj musi uważać, teraz jest szansa dla Sokoła Aleksandrów, środkowanie i teraz jeszcze Bartosiński próbował uderzać, Dziuba jest w pobliżu bramki, Dziuba!
dośrodkowanie. Ale
Ależ panuje piłkę, będzie mógł się rozejrzeć, teraz Zagórski jest już w polu karnym, Zagórski do Górala, Góral uderza, ale Sabiło i teraz Dziuba, Dziuba!
mocne. To właśnie
Jeszcze Zagórski, Zagórski uderza, Zagórski!
ależ ki
Dobre podanie, jeszcze Dydak, świetnie Jakub Zagórski, jeszcze Zagórski, ależ...
ależ
Ależ to był strzał taki. Pokazuje. Właśnie Góral, uderzenie w pole karne Pękały.
zagrał
I teraz Góral, Góral, jeszcze Góral dobija piłki.
Zagórski
Pękała próbował jednak teraz będzie szansa, ależ była okazja dla Sokoła Aleksandrów.
teraz Kmita,
Kmita, Kmita staje przed szansą, ale bardzo daleko.
Pawlak,
Jeszcze Góral do Pawlaka. Pawlak, Pawlak uderza. Teraz błąd, błąd bramkarza, czy zostanie wykorzystany przez Górala? Teraz Przybycień.
jeden
Będzie szansa dla Sokoła Aleksandrów. Uderzał Zagórski. Do Wolinowskiego. Wolinowski ma okazję, żeby uderzyć, ale tutaj wprost w bramkarza jeszcze Wolinowski. jeden do zera dla Sokoła Aleksandrów.
świetnie
Król poprawiał i zagrał w pole karne jeszcze Dydak. I teraz będzie okazja dla Sokoła Aleksandrów i mamy bramkę wyrównującą. Z numerem już rusza, pokazuje się tutaj jeden z zawodników Sokoła.
Zagórski
Zagórski z daleka i jeden do zera dla Sokoła Aleksandrów.
polu
Karnym Choroszkiewicz, jeszcze podanie i będzie szansa i mamy gola dla Sokoła Aleksandrów.
gry.
Natomiast teraz będzie szansa Dziuba, Kacper Dziuba i strzela bramkę. Lis i mamy bramkę na razie honorową dla Sokoła Aleksandrów.
Aleksandrów.
Zagranie w pole karne i teraz będzie szansa na to i mamy gola dla Sokoła Aleksandrów. Kolejna szansa dla Sokoła Aleksandrów. Zagórski, Zagórski. Czy ta piłka wpadnie do bramki i mamy drugiego gola dla gospodarzy. Wpadnie trzeci gol. Mateusz Lis, Lis. I mamy trzy do zera dla Sokoła Aleksandrów. Wodziński w pole karne i tutaj składa się do strzału Tomasz Pałgan i Góral ponownie i mamy gola dla Sokoła Aleksandrów. Góral do Tazbira, Tazbir, dobra piłka, Pękała, Pękała uderza, Pękała, jeden do zera dla Sokoła Aleksandrów. Ależ on to zrobił, ależ strzał tutaj Marcina Pękały, jeden do zera Sokół Aleksandrów. Mamy dwudziestą minutę spotkania, Marcin Pękała.
Hej, jestem Alex. Czy ty wiesz, że możesz stać się częścią nas? Na takie lajki czekam z niecierpliwością. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować nasz kanał na YouTubie. Zacznij obserwować Sokół Aleksandrów na Twitterze. Mecze na żywo, wywiady i analizy. A, i pamiętaj, odwiedź nas na t s sokol kropka p l. No, dzięki! Sokół Aleksandrów wita w rodzinie.